Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Lowe Krowe, w którym moim Państwa gościem jest Jacek Zarzecki, Platforma Zrównoważonej Wołowiny. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, w zeszłym sezonie, gdy rozmawialiśmy na temat najważniejszych problemów sektora wołowego, bardzo często poruszaliśmy kwestie mitów, kwestie fake newsów, kwestie związane z emisjami, ze śladem wodnym czy, czy z dobrostanem. Czy od tego czasu coś się pańskim zdaniem zmieniło w takim społecznym odbiorze sektora wołowiny?
Myślę, że ta świadomość jest większa. Jak wygląda produkcja żywca wołowego, jak wygląda produkcja wołowiny w Polsce. Już nikt nie powtarza tych bredni, że w Polsce jest chów przemysłowy bydła. Opar- jest to było oparte na, na, takich, no, na takim braku, braku, braku świadomości, między innymi o tym, że no średnia wielkość stada to jest dwadzieścia sztuk, sztuk bydła i gdzie tu mówić o przemyśle. Tych gospodarstw powyżej dwustu, dwustu sztuk to jest niewiele ponad procent. Bydło w Polsce hodujemy w małych rodzinnych gospodarstwach, plus do tego dochodzą jeszcze średnie gospodarstwa, które postawiły między innymi na produkcję, produkcję wołowiny i to jest chyba największy, największy sukces. No, walczymy z mitami cały czas w ramach kampanii, między innymi Lowe Krowe, zwalczamy te, te mity i te mityczne piętnaście tysięcy litrów wody do produkcji jednego kilograma wołowiny.
To może po raz kolejny wytłumaczmy, na czym pole, od, odkłammy ten, ten, ten podawany, podawaną informację.
Szanowni Państwo, piętnaście tysięcy litrów wody to jak każdy, kto zamknie oczy i sobie wyobrazi, ile to jest, to jest mniej więcej taka duża cysterna, która przyjeżdża na stację benzynową, żeby zatankować zbiorniki, zbiorniki paliwa. Jeden kilogram wołowiny to jest mniej więcej cztery, cztery burgery. Zwierzę, bydło mięsne przyrasta średnio kilogram dziennie. To teraz Państwo sobie wyobraźcie, że taką cysternę trzeba wpompować każdego dnia w tego biednego, biednego zwierzaka. Jest to niemożliwe. A na czym polega mit? No te piętnaście tysięcy litrów wody to jest ślad wodny, to nie jest zużycie wody. Na ten ślad wodny składa się w dziewięćdziesięciu pięciu procentach woda, która jest zawarta w roślinach, które zjadają, zjadają zwierzęta. A w Polsce karmimy przede wszystkim trawami z pastwisk, trafia, tra, paszami, które nie nadają się do spożycia przez, je, przez, przez ludzi. Woda niebieska, czyli ta woda, którą pije człowiek, która jest wykorzystywana, to jest około dwa i pół do trzech procent, a pozostałe to jest tak zwana woda, woda szara, którą zużywa się przy, przy produkcji. I tak de facto, jeżeli to sobie wejdziemy już w te szczegóły, to do, w zależności od sposobu produkcji i utrzymania zwierząt, zużywa się tej, wołowi, tej wody do produkcji jednego kilograma między osiemdziesiąt a pięćset, pięćset litrów, więc no tutaj jest potężna, potężna różnica. No ale z tymi mitami musimy cały czas, cały czas walczyć.
Drugim chyba takim najbardziej popularnym mitem jest kwestia emisji z, z, z sektora wołowiny. Tutaj trochę w sukurs przyszła Komisja Europejska. Ten raport, który ostatnio opublikowała, no, odkłamuje, zupełnie pokazuje perspektywę rolnictwa i związanym z tym emisji zupełnie innej perspektywy.
No, te dane nie są w smak przeciwnikom rolnictwa, przeciwnikom produkcji zwierzęcej. Od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego w całej Unii Europejskiej ograniczyliśmy emisję gazów cieplarnianych o dwadzieścia pięć procent. W Polsce to jest dwadzieścia pięć procent. W Polsce w ogóle rolnictwo odpowiada za siedem i pół procent emisji gazów cieplarnianych, z czego gdzieś około połowa jest związana z produkcją, z produkcją zwierzęcą. Więc jeżeli to porównamy na przykład z transportem, którego emisja wzrosła od roku dziewięćdziesiątego o ponad dwieście siedemdziesiąt procent, no to pokazuje, że to nie my jesteśmy problemem, problemem zmian klimatycznych, tylko to są inne, inne działy. Chciałbym zwrócić uwagę na taki dział, który jest do końca gdzieś tam pomijany. To jest gospodarka odpadami. Dzisiaj produkcja zwierzę, emisje z produkcji zwierzęcej są niewiele wyższe od gospodarki odpadami, ale prawdziwym problemem, który jest i na który rzadko się zwraca uwagę, chociaż ostatnio widzimy fajną kampanię prowadzoną przez Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi, które mówi o marnowaniu, marnowaniu żywności. I szanowni państwo, tam mięsa się nie marnuje najwięcej. Mar- najwięcej marnujemy pieczywa, najwięcej mar- marnujemy owoców, najwięcej marnujemy warzyw, więc my musimy dzisiaj przede wszystkim zdawać sobie z tego sprawę ze świadomości konsumenckiej, że może lepiej kupić mniej, produkty lepszej jakości, wysokiej jakości tak, i bardziej odżywczych, jak, jak na przykład wołowina, niż stawiać na produkty wysoko przetworzone, które są co prawda może tańsze, no ale nie mają tych takich pozytywnych walorów, nie tylko smakowych, ale przede wszystkim zdrowotnych. No bo dzisiaj, jeżeli obserwujemy, jak społeczeństwo ma problemy z otyłością, to nie jest problem z otyłością, no przykładowo z otyłością, to nie jest problem związany z jedzeniem mięsa, to jest problem y, związany przede wszystkim ze sposobem życia. Dzisiaj siedzimy głównie za biurkiem, mamy mało, mało ruchu i to jest problem także z żywnością, ale tą żywnością ultra przetworzoną, która nie jest zdrowa dla człowieka. Myślę, że kiedyś pewnie będziemy jeszcze rozmawiali o systemie Nutri-Score, który pokazuje, zakłamuje tą rzeczywistość i karmi się społeczeństwo taką papką yy, tego, że coś ma literkę A i jest zielone, a mięso jest na przykład ma literkę D i jest, jest czerwone.
Do tego tematu na pewno będziemy jeszcze wracać. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Jacek Zarzecki, Platforma Zrównoważonej Wołowiny.